Na przełomie lata i jesieni tego roku w salonach dealerskich w Polsce pojawi się zupełnie nowy model Hondy, Honda HR-V. Jest to mały SUV, jest to druga generacja modelu o tej nazwie. Pierwsza generacja HR-V przypominała nieco amfibię, ale do dzisiaj jest to praktycznie model, który się nie zestarzał, także cały czas jest bardzo atrakcyjny. Ten obecnie oferowany model będzie napędzany na przednią oś, będzie wyposażony w dwa rodzaje silników. Silnik o pojemności 1,5 litra i mocy 130 koni mechanicznych, bądź też diesla o pojemności 1,6 litra i mocy maksymalnej 120 koni mechanicznych.